<laughs> Co jest? Już czekaj. Zobaczcie, oszukałem Molly. Widzowie, ale witam was bardzo serdecznie. Ucieczce, będziemy uciekać z moim psem. Tu widzowie. Wystarczy tylko pipi. Szybko, szybko biegnie. Jak ona. Biegnij! Szybko widzowie! Do auta! O! To nie zdążyłem. Ej, sprawdźmy, czy jest Molly, widzowie. Widzowie, za to zostawcie suba i lajka, bo ja... Mordeczko! Ja będę nagrywał. Jestem w samochodzie. Chodzi o to, że to jest zapalone światło. Światło. Nie. Molly. Dobra, Molly się czymś zajęła. Trzeba być bardzo ostrożnym. Niestety w lusterku jej nie widzę. Widzowie, poczekajcie, sprawdzę, czy jest bliżej. Nie, nie, nie ma. Dobra, nie ma jej, na szczęście. Jeszcze po cichu wyjść. O, te drzwi muszą być otwarte. Mola! Molly! Mola! Co one czekają? Dobra, może wyjść. Ona ma na mnie oko. Nie pomocy, widzowie, zostawcie suba, bo ja nigdy stąd nie wyjdę. Opa. O nie. Patrzcie, jak się na jakiś roczek patrzy. O, patrzcie, jak się patrzą. Dobra. Gdzie? Nie. Nie, nie, nie. O kurde.
Można stąd, widzowie, jakoś wyjść. Tylko jak? Ja od drugiej strony nie wyjdę, bo one też się tam bawią. Teraz, teraz. Dobra, widzowie, jesteśmy bezpieczni. To się nie dostanie. Musimy przekonać się bardziej. Dobra. Trzeba, o nie, będzie porządne patrzenia przez lusterko. Trzeba szybko wyjść. Trzeba szybko wyjść i w tym samym momencie pójdziemy. Widzowie, widzimy się, jak już będziemy za kierownicą. Dobra, dobra, widzowie, jesteśmy, zobacz. Widzowie, w ostatniej chwili się. Tak, tak. O nie, nie, dobra. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już będziemy trochę. Widzowie, biegniemy! Biegniemy szybko do wyjścia! Szybko biegniemy do wyjścia! Szybko biegniemy! Dobra, widzowie, na dzisiaj kończymy nasz odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Ja was żegnam. Cześć i elo.